Chłopak, jakaś zbiórka, zaraz tam wjeżdżam do nich z tego. Z kopyta, z sandała. Ty, ktoś by się zapytał, czy kierownik się boi już takich rzeczy? Nie, nie boję się. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dam światło na siebie. Zagroziłem dosłownie 5 sekund temu, że jak nie włączą prądu w mieście po 3 godzinach i klimatyzacja nie zacznie działać, to normalnie nagram odcinek. I wyobraźcie sobie, że się przerazili i włączyli. Dosłownie przed kliknięciem tylko i wyłącznie przycisku nagrywaj. W szoku jestem. Jaka to jest siła. Moi drodzy, zapraszam na nowy odcinek. Piąty odcinek z Ghany. Co prawda zaczyna się przed północą, a będzie kontynuowany dosłownie za chwilkę, ale praktycznie przeżywaliśmy tutaj z Hanną katorgę. Tak gorąco na zewnątrz, 40 stopni. Kupiliśmy specjalnie hotelik z air condition, czyli z klimatyzacją, żeby odpocząć, żeby ciało się zrelaksowało po takich wojażach w takiej temperaturze i 3 godziny abstynencji energetycznej. A ja do tego próbuję wrzucić też odcinki, w sumie ten, który teraz oglądacie. Prawdopodobnie mógłby nie zostać wrzucony, gdyby to nie zostało naprawione. Więc zapraszam na odcinek, łapeczka, komentarz i podanie odcinka dalej. Bardzo mile widziane. Pamiętajcie o subskrypcji, żebyście byli zawsze na bieżąco z Jak to daleko i otrzymywali powiadomienia o filmach. Zatem zaczynamy i co? I do usłyszenia jutro. <laughs> Idziemy spać, bo klimatyzacja się włączyła. Teraz klimatyzacja na 16 stopni. Wychłodzimy tutaj i będzie elegancko. Ale dobra, dobra, poczekajcie, pokażę wam jeszcze, póki pójdziemy spać, co się tutaj wydarzyło w łazience. I nikt mi nie powie, że kierownik brudasem jest. Każdy niech widzi, że wszystko wyprane. Koszula służąca kierownikowi już 200 lat wyprana jest. Kapelusik czyściutki. Proszę bardzo. Nie ma suszarki, to suszarkę zrobiliśmy. No dobrze, no. To dobrej nocy, moi drodzy. Za chwilkę się słyszymy. Słuchajcie, zaczynam dzisiejszy dzień. No tragizmem, tragizmem. Spało się tak źle, Hania, nie wpadnij w ten kanał. O kurde, kanał ściekowy. Tak się źle spało, że ja nawet nie jestem w stanie tego opisać słowami. Wyobraźcie sobie, że przez jakieś 10 godzin, może nawet 11, nie było prądu, a tam było tak gorąco po prostu w tym pokoju, że normalnie ociekałem z potu.
I około mniej więcej godziny 7 rano zostało to włączone. Prąd został włączony, ponieważ Ghana boryka się z problemami energetycznymi. Jest to związane z kilkoma kwestiami, między innymi ze słabym stanem na przykład tamy, na której wytwarzają energię. Słaba infrastruktura elektryczna, która nie jest w stanie wytrzymać tak dużego natężenia poboru prądu przez odbiorców w dużym mieście oczywiście, bo no ta infrastruktura elektryczna nie jest przygotowana na 2 czy 3 miliony mieszkańców tutaj. Więc siłą rzeczy, moi drodzy, dżungla. Dżungla niesamowita, ale najgorsze wiecie co jest? Że kupujesz hotelik, jesteś już taki nastawiony, że już będzie klimatyzacja i w ogóle odpoczniesz sobie, pośpisz jak król, a tu guzik. Tak jakbyś spał po prostu w jakimś budynku na klatce schodowej. Gorzej nawet, niżeli spanie w namiocie. Bo w namiocie jest przewiewnie. Szefowa niedospana. Szefowa, dospana czy niedospana?
Nie dospana, było ciężko.
Oj, to bardzo. Tragizm. Gański tragizm. Nie ma jedzenia, to trzeba się ratować owocami. Papaja, tak jak wspominałem, tabletki, nie tabletki, tylko nasiona papai mają działania odrobaczywiające jelitka. Rzecz jasna, ogórki, banany, orzechy arachidowe. Szefowa chciała nas trochę nakręcić za dużo cenowo na ananasa, ale ogarnęliśmy temat. Proszę bardzo. A skąd masz wykałaczkę?
Pani mi dała, ale jedna mi spadła do barszczu.
O, słuchajcie, to mango jest tak soczyste, tak dobre, że ja nie mam w ogóle pytań i możecie mi teraz zazdrościć. Cocoa Avenue. A my jedziemy w tamtą stronę, więc stopa może warto złapać. Stopem albo busikiem, czymkolwiek, żeby wyjechać tylko i wyłącznie z miasta. Miasto ciągnie się przez kolejne jakieś minimum 15 km do 20. Więc to jest ogromna, można nazwać aglomeracja, ale do aglomeracji to trochę nie podchodzi. W psychologii, ale i w marketingu zarazem jest coś takiego jak ślepota banerowa. Kiedy masz zbyt dużo banerów, no to po prostu najzwyczajniej w świecie już tych banerów nie widzisz. Po prostu nie patrzysz. Zobaczcie, w Ghanie, w Afryce ogólnie nie jest to ustandaryzowane żadnym prawem. I praktycznie we wszystkich krajach, gdzie byłem, to na dobrą sprawę, moi drodzy, Tych banerów jest nasrane od groma wszędzie. Nie ma regulacji, każdy próbuje jak może, zobaczcie. Na tym kawałku skrawku ziemi, na którym teraz stąpamy, zauważcie tam, ile tych reklam tego wszystkiego. Przytłaczające i to bardzo.
Segay usugo ongo alala fi dunya anina bigeshi dai walla. Baraka fi dunya hanana. Nena bigeshi dai.
Podjechaliśmy z miłym panem, który jest w tym brązowym jeepie. Ale super się pogadało. Pogadaliśmy o aspektach ekonomicznych. Bye bye! O aspektach ekonomicznych i różnych. Ale najciekawsze, wiecie co było? O tej liberalizacji. Na przykład zobacz, tak jak u nas jest Poczta Polska, gdyby nie zliberalizowali rynku i nie wpuścili innych firm, to niestety nie byłoby dzisiaj paczkomatów takich.
Realizacji. To byśmy stali w tej kolejce cały czas do Poczty Polskiej.
Stalibyśmy w tej kolejce i z tym właśnie styka się właśnie Ghana. Jeszcze kilka lat wstecz, żeby kupić kartę, tak jak nam kolega powiedział, SIM kartę do telefonu, trzeba było 3 miesiące czekać na swój numer.
A teraz robiłam to tylko 3 godziny.
A teraz Hania robiła to tylko 3 godziny. Zobaczcie, jak trudne jest, żeby rząd otworzył się i wpuścił prywaciarzy tak zwanych, ponieważ no pieniążki i tak dla rządu będą szły pieniążki, ale mniejsze, ponieważ zachowanie monopolu pozwala zarabiać większe pieniądze dla konkretnej grupy odbiorców. Ale dla takiego obywatela jak ja, zjadacza zwykłego chleba, no to zlikwidowanie monopolu, liberalizacja, otworzenie rynków jest finalnie lepsze. Dobra, łapiemy dalej. Klapeczki komuś, japoneczki komuś. Prosto z Chin w Ghanie. Konongo High Street. Ale za mną jest szkoła. Patrzcie, co jest napisane na bramie szkoły, a to bardzo ważne. Podchodzę pod szkołę, tam busik szkolny jest. I tutaj jest od razu informacja. School fees, czyli opłata szkolna, pay up, czyli powinna zostać zapłacona przed wejściem. Jeżeli nie zapłacona, to nie masz prawa wejścia. Czujecie to? A sack, no to jest po prostu zwolnić, wyrzucić z miejsca, w którym się było, czyli nie płacisz, wypad. Teraz, moi drodzy, póki dotrzemy Za kilkanaście metrów do punktu, który chcę wam pokazać, który jest stałym elementem na kanale Jak to daleko, to chciałbym poruszyć pewną kwestię edukacji. Szkół, jak widzicie, w Afryce jest dużo. Uniwersytetów też powiedziałbym, że jest dużo. Niemniej jednak młodzi ludzie, kiedy zdobywają wiedzę, kiedy zdobywają tytuły, później zderzają się z rzeczywistością, z takimi realiami, tak jak trochę no, w Polsce można powiedzieć, ale chodzi o to, że studenci, którzy kończą uniwersytety techniczne, humanistyczne, później się okazuje, że tej pracy nie ma. No ktoś powie, ale tak samo u nas kierowników w Polsce. No tak, ale nie na taką skalę jak w Ganie. Albo w innych krajach ościennych Afryki Zachodniej, w której tutaj jesteśmy, w części kontynentu. Chodzi o to, że w takim momencie młody człowiek dostaje poczucie frustracji. Uczyłem się 5 lat, a teraz nie mam nawet na chleb. Uczyłem się 8 lat, na przykład lekarze, a teraz pracuję za jakieś marne pieniądze w szpitalu. Frustracja młodego człowieka. Od tego rządzący nasi powinni jak najbardziej trzymać młodych ludzi z daleka. Dlaczego? Ponieważ młody, wykształcony człowiek to siła napędowa dla gospodarki. No więc tak, Ghana jest krajem rozwijającym się, Ghana jest krajem wschodzącym. Wschodzącym, ponieważ naprawdę kraj względem innych rozwija się bardzo szybko i dynamicznie. Gdzie my jesteśmy, ty mordo? Co tutaj robił? Uuu, jakaś tutaj paniusia. No ta paniusia to taka dostojna, powiedziałbym. Dziękuję i przepraszam, tych słów nie używam. Czarina, no chodź, Minka. Czarinka. Chodź. Czarina. Rudawa, rdzawa Czarina Gańska. Gdzieś tu jeszcze była Czarina. My zmierzamy w kierunku cmentarza. Pachnie czymś słodkim. Czym to może pachnąć? A co się tutaj ten? Siema. Mordo, to moi przyjaciele z gimnazjum. Witam serdecznie. Co? O matko święta, Paulina, jak ja cię dawno nie widziałem. Idziemy. To są koledzy moi z gimnazjum.
Czyli wy się znacie, tak?
Znamy się już lata, lata. Kochani, ja wiem, jak wy kochacie odwiedzać cmentarze. Czy ja przecież, czy ja bym miał serce nie pokazać wam Czarka, Pulpeta czy cmentarzu? Nie miałbym serca. Jak już się włóczę z szefową tak daleko po świecie, to ja wam pokażę. Zobaczcie też, zwróćcie uwagę, jakie szerokie tory. O kurde, jakie szerokie.
Tutaj może... I teraz pytanie do znawców, bo wiem, że na kanale mamy też hobbystów, moi drodzy, kolejnictwa, ale tutaj widzę, że on się tam zwęża. Okej, pytania już nie ma, bo chciałem zapytać, czy takie w ogóle tory mogą istnieć, takie szerokie, takie rozstawy osi. Ale dobrze, wszystko wyjaśnione. O kurczę, już bardzo przypomina mi się ten pomniczek tutaj z Duszanbe. Duszanbe, no dobra, Duszanbe. Stolica jakiego kraju? Klasówka u kierownika. Zobaczcie, cudo chrześcijański. No bo jakżeby inaczej tutaj w Ganie, która kocha chrześcijaństwo. Albo może inaczej, pokochała chrześcijaństwo.
Tomasz, co cię tak interesują te cmentarze?
No bo ja lubię ogólnie sprzątać na cmentarzach. Kiedy przychodzę z dalekich zakątków Europy, Polski, to ja wiem, że oni tutaj potrzebują, żebym ja tutaj kilka pomników po prostu własnymi siłami przetarł. No i ja tak przecieram te pomniki, a później się okazuje, że przecieram szlaki cmentarne. Więc ja jestem cmentarzysta. Kierownik cmentarzysta. A prawda taka rzeczywista, już bez takiego, wiecie, żartowania, jest taka, że cmentarze, one mają coś w sobie. One są takie, wiecie, one dużo mówią o kulturze, one dużo mówią o ludziach, o stylach. No zobaczcie, czy wy kiedykolwiek widzieliście takie popiersie? Cmentarz gański, chrześcijański. Zobaczcie, popiersie, no powiem wam 10 na 10. No, śmieszne trochę. Zobaczcie
A tu trochę pani wychudzona na twarzy.
na tą panią.
Z twarzy mniej idzie.
No. Oba pani Margaret. Tfum, prawie jak Tuwim. Samuel. Sorry, Samuel. No zobaczcie, tutaj, a tutaj na przykład, kurczę, szefu. O, ale babeczka. I loving memory of the late Obapani Afia Afobi. Proszę zobaczyć tutaj szefa. No te popiersia mi się podobają po prostu. One są, powiem wam, ciekawe. I jakby nie brzmiało, słuchajcie, każdy cmentarz na świecie jest inny. Jest inny i tutaj nawet nie da się tego porównywać za bardzo. Wiecie, każdy cmentarz, zobaczcie, nawet dla mnie osobiście ciekawe jest to, co oni kładą tutaj na tym cmentarzu. To jest w kształcie serca. W kształcie serca, kwiaty, jakieś tutaj, wiecie, berbele. Nie wiem, jak to nazwać, jakoś tak przyszło mi do głowy powiedzieć berbele. Proszę. Elizabeth Owusu. Lat 73. No piękne. Piękne cmentarze. Zauważcie, terakota bądź glazura, którą my używamy w łazienkach bądź w kuchni, na ścianie czy na podłodze.
Proszę. Ciekawe, prawda? Tutaj nasuwa się podczas wizyty na cmentarzu pytanie. Kierowniku, a jaka jest przeciętna życia w Ghanie? Słuchajcie, powiedziałbym wprost. Mniej więcej 10 lat krócej niż w Polsce. W Polsce średni wiek na przykład mężczyzny to jest 74 lata, jak dobrze pamiętam. Kobiety jest troszkę dłużej. Tutaj tak około 60, 65 mniej więcej. Ale chciałbym zaznaczyć, na tych nagrobkach naprawdę są te liczby takie imponujące, bo mało jest, przeważnie to jest 80 lat żyją sobie, nie? Tak generalnie patrząc. 71 tutaj mężczyzna, 98 babeczka tutaj, Mary, tutaj 70, 86. Powiedziałbym długowieczni. Hello bro, what are you doing here? What are you doing here? Czekaj, muszę... Chwilka, chwilka. Zobaczcie, 61 lat. Tutaj w ogóle ten... Chłopak, jakaś zbiórka. Zaraz tam wjeżdżam do nich z tego. Z kopyta, z sandała. Ty, ktoś by się zapytał, czy kierownik to się boi już takich rzeczy? Nie, nie boję się, kurde, wiecie co? Ja bym tutaj ich sandałem to zmiażdżył w razie czego. Ale lubię takie sytuacje. Czaicie? Młodzi chłopacy sobie siedzą, jarają na nagrobkach. Tak wiecie, tak po prostu jakby w parku siedzieli. Na nagrobkach. Ja tam wjechałem w nich z sandała. Chłopaki do mnie mówią, dawaj pieniądze. Ja mówię, to wy dawajcie hajs. <laughs> Ale cwaniaki, powiem wam, że człowiek miękka pała, o tak bym to określił, tutaj niestety jak wyczują, to niestety momentalnie wykorzystują słabość. I podróżowanie w pojedynkę bardzo często uczy tego typu zachowań. Tutaj sobie plecak zostawiłem. Myślicie, żeby ktoś ukradł i uciekł? Nawet by nie dał rady podnieść. Plecak waży z 11 kg. Więc szybko by nie uciekł. Kierownik w sandałach plus 40 do szybkości. Dobra, gdzie jest Hania? Była i nie ma. I tymże oto krzyżem żegnamy Hanię na tym oto cmentarzu. Niech spoczywa w pokoju. Amen. Serio zgubiłem Hanię. Nie wiem, gdzie jest. No ale powinna się trochę pilnować kierownika. No nic, no, takie życie. Raz jest, raz nie ma. Jak zgłodnieje, to pewnie przyjdzie do którejś restauracji, która jest najbliżej. Jeszcze na koniec Filomena żyła 105 lat. Serdeczne pozdrowienia pani Filomeno. U fryzjera byłem. U fryzjera byłem.
Hanię znalazłem. Hania poszła jedzonko szukać, a ja byłem u fryzjera. Ale od tego odcinka autentycznie przybieram... Hello bro. Przybieram jedną bardzo ważną zasadę, która jest kluczowa na kanale. Nie daję napiwko... Przepraszam, zaplułem się. Nie daję napiwków ludziom, którzy już na wstępie chcą mnie owalić. Czyli byłem u fryzjera, u Benjamina, no sympatyczny gość. Nawet zapytał mnie, czy nie dam mu listu zapraszającego do Schengen wizy do Europy. Powiedziałem mu, że nie, nie dam. No i tego. Ale wiem, że fryzjer kosztować powinien 10. A on ode mnie, jego siostra powiedziała 20, a on powiedział, o, dobra, ale ja dla ciebie to za 15. Gdyby powiedział lokalną cenę, od dzisiaj robię tak. Jak ktoś jest uczciwy, mówi lokalną cenę, to daję mu napiwek, a jak ktoś jest nieuczciwy, no to bierze tyle, ile zechciał. Dałbym mu z 25, bo miałem akurat. A Holender jasna. Mordeczki. Co wy tam zaglądacie? Co tam zaglądacie? Mordeczki. Ale właśnie to wykorzystywanie przez kolor skóry, bo to jest czysty... No, to są indyki gańskie. Przez kolor skóry płacę 50% więcej. Więc ja szczodry nie będę w tego typu sytuacjach. I koniec zamknięty. I teraz do końca życia tą zasadą się będę kierować. Koniec, kropka. I do żłobka. Pozdrawiam. Ktoś pytał już, czy dla lokalnych jest gorąco? Jeśli nikt nie pytał, to ja powiem. Dla nich też jest gorąco. Dla nich też jest gorąco, dla nich też to jest męcząca temperatura. I to nie jest nic nadzwyczajnego, bo to nie jest tak, że afrykańskie ciało jest bardziej zaadaptowane do tego, żeby żyć w takiej, powiedziałbym, w takiej duchocie. Czarina gańska, łańcuszkowa. Hello! Tutaj. Czarina gańska. O, czego? Misiek, spokój. Nie cwaniakuj, rudy, bo takich jak ty to... Nie cwaniakuj. Pierwsze agresywne czariny na osiedlu w Ganie. Na Wybrzeżu Kości tak nie było, w Ganie też tak nie było. Pierwszy raz. Zaskoczony. Bardzo, nie powiem, że pozytywnie, a bardziej w drugą stronę. Czy ja wam mówiłem, że mam kumpla, brata, siostry, wujka, znajomego 40 km stąd? Może dzisiaj się uda do niego dojechać, a jak się nie uda dojechać, no to jutro się może uda dojechać. On mieszka w takim dość ciekawym punkcie. O kurde.
W dość ciekawym punkcie, bo w tamtym punkcie wydobywają też złoto. No i są górki, takie 500-600 metrów, nie? Więc może być ciekawie, na wsi. Takie mamy zaproszenie. Krzyże są wszędzie. Są wszędzie. Ale Hania znalazła jakiegoś restauranta daleko. Wszystko pozamykane, bo ludzi nie ma, bo gorąco. Dworzec autobusowy. Można pojechać w kierunku Akry. Można pojechać w drugim kierunku. A tutaj Hania gdzieś się przykitrała. Gdzieś tutaj musi być jedzonko. Trzymajcie się, koleżka z tyłu, młody chłopak. Jako 19-latek przyjechał tutaj na misję chrześcijańską. Teraz ma 21 lat. Misja trwała 2 lata, bo za miesiąc wylatuje. Ze Stanów, Amerykanin. Ciekawe, a jego kolega z takimi sandałami jak moje z Zimbabwe. Ja cię, w ogóle świat jest pokręcony i świat jest zaskakujący, nie, Hanela?
Tak, ale chłopak był tak wyważony.
Bardzo wyważony, z dużą elokwencją i wyczuciem.
Tak, ogromnym. Ale jakby nie widziała jego twarzy, to bym powiedziała, że jest 50-latkiem.
<laughs> To prawda, młody gość. Ale ma zapędy na takiego public speakera, który przyciąga ludzi, wiecie, przyciąga, chrystianizuje. Ach, to biega tutaj szefowa? A co szefowa tutaj robi? Hania, wyciągaj liny, będziemy ratować. Nie odpuściłbym za żadne skarby. Wiecie, czemu tak pozamykane sklepy? Powiedziałem, że gorąco. Ale to nie jest przez to, że gorąco. Tylko szef wioski zmarł. Ale trumna, co? I zwykłe drzewo. Tutaj szefowa sobie kima. Trumienka. Fajna. Szefu, główny boss, chief zmarł i niestety jest żałoba. Witam serdecznie, Paweł. Więc żałobny klimat. My tutaj łapiemy stopa. Proszę zobaczyć, wypadek drogowy. Kurczę, ale się wpakowała ciężarówka. Trzech gości. Zwalnia, próg zwalnia. Ale hamował gość. O kurczę. Tak to jest, jak się długo jedzie. Ale złożył się.
Ale się koleżka złożył. Moi drodzy, złapaliśmy naszego kolegę, który mieszka w Londynie. Hello. No i podwozi nas jakieś 55 km, zaraz wysiadamy, będziemy lecieć w górę. Tam do naszego koleżki jeszcze zostało nam 9 km. I siłą rzeczy ten kolega w ogóle mieszkał w, tak, Korea, Japonia, Switzerland, did you live in Switzerland, Japan, London, England, Sweden?
Sweden, yes.
Oh my god, a lot of country. I teraz mamy taką przyjemność właśnie jechać z naszym koleżką, ale na autostopie tutaj przeważnie trafiają się nam tego typu osoby, wykształcone, chciałem powiedzieć, ogarnięte, jeżeli chodzi o świat. Czekajcie, sprawdzę mapę, żebyśmy nie przejechali. 055 9615088. Chaty sprzedają i nie mówcie, że ja wam nie mówiłem. Można kupić tanio. 4, a nawet 6 razy taniej niż w Polsce. Zapraszam. Czarina! No chodź do wujka.
A jaki ładny.
Gańska Czarina. Pana swego się boi. Przybysza białego. Oficjalnie. Do szefowej też z dystansem.
Ale piłeczkę tam.
Ale no zdystansowana i to widać. Prawo jazdy czarińskie na ciężarówkę ma. Ma, ma. Czarinka, chodź. Dam na telefonie pograć. Poklikać w pulpety. No i pogadali, no. Moja koleżanka, przewodniczka, szefowa. Ciekawe, co powiedzie. Oblabling? O co chodzi? Fufu pounding, czyli maszyna do robienia fufu. Nie robimy rękoma. Rękoma nie robimy. Z prostej przyczyny, z przyczyny higienicznej. Bo maszyna bezdotykowo obsługiwana, ale w sumie no trzeba łapą i tak wrzucić. To w sumie może szybciej. Szybciej, moi drodzy. Ale wszystko próbują zautomatyzować. A to co to jest? A, to są ten... Palmy. Kurczę, zapomniałem. Orzechy palmowe. Olej jest. Witam serdecznie, koleżanka. Opa! Opa! Jeść, błagam, jeść, dajcie jeść rybkę dla kierownika. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za dzisiejszą obecność na odcinku w kinie Jak to daleko. O, nie zdążę się obrócić, a Hania już ma. Pozdrawiam serdecznie, uprasza się o łapeczkę, komentarz i rzecz jasna podanie odcinka dalej, czyli pocztę sandałową.
I pamiętajcie, każda subskrypcja na wagę złota, ale nie dlatego, żeby było dużo, tylko dlatego, że będziecie po prostu wiedzieć, że są nowe odcinki. No bo w jaki sposób macie się dowiedzieć? Jak ktoś nie sprawdza regularnie kanału, no to wiedzieć nie będzie, że jest nowy odcinek z Ghany, no bo skąd? A jak zasubskrybujecie, no to rzecz jasna dostaniecie powiadomienie. Oczywiście subskrypcja, dzwoneczek, włączenie wszystkich powiadomień na kanale będzie w zupełności wystarczające i najlepsze. Ja tymczasem pozdrawiam serdecznie z Ghany w imieniu swoim, Hani, ale też naszej koleżanki Coco Chanel. To jest tak zwana gańska gołębnico kokoszka, która sobie tutaj chodzi. Dawaj, pokaż, jak wysoko latasz. No, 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 no. I tak tu płynie sobie spokojnie życie, moi drodzy. Dziobnę tu, dziobnę tam, pójdę tu, pójdę tam, jajko zniosę i kokoszę. No i pozdrawiamy serdecznie. Pa, pa!